Kolejny odcinek Rockydoggy'ego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj zapraszam was do kolejnego oglądańska Skibidi Toilet. No i minęło już trochę czasu, jak już ostatnio oglądaliśmy sobie filmiki i dzisiaj zabierzemy się za epizod 71 oraz 72. Ostatnio, z tego co pamiętam, zakończyliśmy sobie chyba na scenie z sekretnym agentem, no i to był niezwykły cliffhanger i teraz jestem ciekaw, co dalej się potoczy z tymi naszymi kibelkami. Ale oczywiście zanim zaczniemy, ty, drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnego oglądańska Skibidi Toilet, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli film ci się spodobał, to zarzuć łapkę w górę, to mi naprawdę mocno pomaga. A tu poniżej w sekcji komentarzy dzisiaj zostawcie komentarz o treści #kibel dla zasięgu. No a my zabieramy się za oglądanie. Dobra, słuchajcie, zrobiłem taki myk, ponieważ mówicie ciągle, żebym obejrzał nie w częściach, tylko pełne odcinki, a najlepiej to już w ogóle pełne sezony, tak więc odcinek 71 obejrzymy sobie z klipu Skibidi Toilet sezon 23, w nawiasie wszystkie odcinki. No i ostatnio mi się wydaje, że zakończyliśmy w tym miejscu, zatem zobaczmy, co jest dalej. Bo to było na tym kamera offline, tak, że już tutaj, no niestety nasz cameraman deadł. Kurczę, oglądanie tego co miesiąc powoduje, że troszeczkę zapominam tej fabuły, <laughs> niestety. I właśnie, i tego nie było. To jest jeszcze część odcinka, to jest chyba dodatkowa sekretna scena. I wszyscy, och, to ja też oczywiście. Kciuk w górę, taki sadgę. No niestety, ale przynajmniej mieli dobre widowisko, tak? Bo tu była naprawdę wielka wojna. I czy to jeszcze jest sekretna scena? Czy co? Czy to już jest jakby traktowane jako kolejny odcinek?
What are you doing here? You're not supposed to be here.
Nie powinno cię tu być?
Get back and stick to the plan. I'm sure you will convince them.
Co? What the shit? Ej, czemu on nagle... Co? Czemu on nagle leży? Co tu się dzieje? Speakerman? Okej, podaję łapę. Czy to są jakby agenci sekretnego agenta? Tak to mogę stwierdzić? Dobra, chyba teraz zaczyna się właściwy odcinek numer 71. Ja już się naprawdę gubię, kim my ciągle jesteśmy. Cameramanem, Plungermanem, POV-manem i tak dalej. Absolutnie nie wiem. Dobra, mamy Titan TV Mana, okej. Mamy wszystkich tytanów w sumie. Już chciałem się pytać, gdzie jest Drillman i gdzie jest Clockman. <laughs> Przez ten multiverse cały. O! Jesus, jak wystrzelili. No nie, jak to go... No właśnie, chciałem powiedzieć, że jak to go nie rozwali, to ja wątpię w tę serię. Jakie wybuchy, co tam się dzieje? Czy to jest kolejny atak na bazę jakąś?
Albo to jest ta sama ciągle baza, tylko że z zewnątrz. Ale udało się. Pozbyli się tych kibelków, chociaż twarde lądowanie widzę było. Ale dziwne kamerameny z minigunami, czy z innymi działkami, czy to jest bomba, czy to jest jakby pseudo C4, czy co to jest? To jakby to była baza. Jakby właśnie, o właśnie, że to się otwiera, tak? Co tu się dzieje? No i co stąd wyjdzie? Skibidi kontener, okej. I serio trafiliście tylko w kontener i nic się nie stało? Zupełnie? Ale to było dziwne. G-Man, jeszcze G-Man! Jezu Chryste, on jeszcze żyje. Co tu G-Man robi? Oh god, olo wściekły. Czy to jest jakiś G-Man 3.0 już? Oh. Nie no, to wygląda na G-Mana 3.0. A nie, w sumie to jest dalej chyba 2.0. Dajcie znać, albo zobaczymy jeszcze później na tej Wikipedii całej. O! Ała, moje uszy. Ach, bo ja to oglądam o wiele głośniej niż później ja wam to montuję. No, po robocie. Będzie kamera offline? Chyba za chwilkę. Co to jest za Skibidi? Łapy mu się, wiecie, jakby miał takie miksery, tak? Kręcą. I kamera offline. Wow. Okej. Czy to nie, to się nie zaczyna jeszcze od początku. To też musi być jakaś dodatkowa scena. O, cameraman Tytan wkurzony. No i odlatuje. Reszta, jak postąpi? Za nim. A on coś wyświetli. Też, o, też wkurzony. No, dalej G-Man żyje, więc jest robota do zrobienia, moi drodzy. No dobrze, moi drodzy, epizod numer 72. Wyszedł part pierwszy, wyszedł part drugi, już widzę, że nie ma partu trzeciego, wyszedł full epizod, więc od razu lecimy, to trwa ponad 7 minut, więc akurat. Zobaczmy, jak to dalej będzie wyglądać. Okej? Znowu wracamy do tego samego? Kamera offline. To normalnie wszyscy oglądali tę transmisję. No jakiś jeden z jakby z takich, można powiedzieć, generałów z naszego The Alliance się wściekł. Ale ładnie sieka i tutaj. Jakiś egzoszkieleton założył. Jesus! Bardzo dobrze, można i tak. <laughs> Co się dzieje? Jaki Terminator normalnie z niego, jaki Iron Man. No dobra, ale idzie duża armia, to... Jakiś policyjny Skibidi, co jest? To nie są te same policjantowe Skibidi co kiedyś. Jak sierpem tu nawala chłop.
Ale uzbrojony nieźle. No i kto na ratunek? Tytanie. Nie? To nie jest tytan. To wygląda, jakby to był pojazd latający tytan. Coś w ten deseń. What? O, mamy generała Skibidi typowego. No dobra, ała, ała, ała. Jakby to był tytan pająk po prostu. A się wkurzył. <gasps> Ale sieknie! <laughs> O! <laughs> I oczywiście zaraz, zaraz. To jest ten dźwięk z Lethal Company, to jest ten upadający pipe na podłogę. Pięknie! Już uwielbiam ten odcinek. Kciuk w górę oczywiście, wy też zostawcie kciuka w górę. Super sprawa. No i co teraz? No. Pięknie, podleciał i od razu oberwał. Sraj taśma jako granat! Ja bym powiedział, że to Skibidi Toilet by tym rzucał. Pociąg rozjedzie, tak myślałem. Albo? E? Nie, what? Ja myślałem, że to jest Ła! Myślałem, że to jest pociąg G-Man, albo nie wiem. Wiecie, jak Ciupcia Tomek. Ty, jaki on jest mocny, co jest? Co jest? Ale jaki ten G-Man jest niewzruszony zupełnie. O, o. No. I po robociku. No to jednak nie jest egzoszkielet. Skoro mógł się z niego tak łatwo wydostać. Damn. G-Man tylko przyszedł i już posprzątał. Skibidi, skibidi. Yes, yes. O. Co to jest? Ej, co jest? Za jakieś nieposłuszeństwo? Dobra, albo to są rywale. Kurde, bo wy też pisaliście o tym, że oni mówią na odwrót, że wiecie, żebym puścił sobie na odwrót jakby ich gadanie i wtedy zrozumiem, co oni mówią. Ale dobra, już tam pal licho. Napiszcie w komentarzu, co oni powiedzieli. Dobra, bitwa jeden Skibidi z drugim Skibidi. Nareszcie. Nie wiem, już nie pamiętam, czy coś takiego miało miejsce. Chyba nie. Yeah! To są te Astro Skibidi. Ja ciągle na nie będę chyba mówił Astro. Nawet jeżeli inaczej się one nazywają, to ja ciągle na nie mówię Astro. Dobra, G-Man. Jak to przegra, to będzie to trochę dziwne. Ja myślę, że w tych Astro Skibidi jest jeszcze ktoś ważniejszy niż G-Man. Co tu się dzieje? Przecież cała planeta pierdyknie zaraz. A tutaj nasz cameraman oczywiście obserwuje to wszystko. Dobra, który What? Skibidi Kamikaze? Serio? No fucking way. To jest 9/11 po raz kolejny. Co? Tak po... Wow! No dobra, to już była przewaga. On żyje jeszcze!
Nagle ma więcej sił, że unika go tak łatwo. O. No, G-Man jest, myślę, chyba bardziej uzbrojony, chyba że teraz o. Co wy gadacie? No nie. G-Man tak padnie? Ale... Co się stało z G-Manem? <laughs> Słyszeliście jego krzyk? Co to było? Ale tamten się Nie, nie pod... Oho. Tryb szybki odpala. Co się dzieje? To jest tylko i wyłącznie bitwa Skibidi ze Skibidi. O, od tyłu. Przewidział. Cwaniak przewidział, dobre. Jakie to są wymiany co moment. O, odbija kulki. G-Man się nie poddaje? It's over for you. Dobra, to zrozumiałem akurat, czyli nie mówi na odwrót. No, niech się, ma się poddać, bo to jest koniec. O, ale pierdyknięcie. A, to wszystko. O, ła. Ty, no G-Man padnie. Po G-Manie będzie. Co jest? Jaki głęb... Czy on dał takie specjalne kulki, które mu... Wow, rozwaliły całe łapy. Przejął władzę nad łapami. Ej, to jest niepokojąca... To jest niepokojące. To jest tak absurdalnie dziwne. Ten wyraz twarzy G-Mana. Kurde. Będzie mi się śnił. O, on Ała, dobra, po chłopie. Czyli po astrotoilecie. No chyba, że... Nie! No przecież to są jacyś Iron Mani! What? O. Po nim, dobra, to jest... Dobra, to... What the fuck? Co to jest? Czy to jest najwyższy boss u nich w końcu? Czy to jest... A ten skąd się wziął? Co tu się dzieje? Ale mi mózg... Ale jednak strzelasz w niego. No to po co się... Po co wy, tytani, wchodziliście do tej walki? Oni mogli sami się unicestwić. A, nie trafił. Nie trafił go. Ale poleciał. Przecież to był idealny moment. Jeden drugiego mógł załatwić. Ale co to za generał? Z tych astrotoiletów. Czy ty weźmiesz... O, to może się przydać, ta broń. Ta łapka.
Nice. Pięknie. Dobra, czyli ten Astro Toilet padł, ale generał go próbował tak uratować. A, to TV-meny mówią na odwrót. To TV-meny mówią na odwrót, o! Okej. Chyba wezmą zwłoki tamtego kolegi na badania może, żeby odkryć, czym są te Astro Skibidi Toilety. I nie bijcie, jeśli mówię źle, że to nie są Astro, tylko co innego. What the fuck? A to jest ten pajączek nasz. Kciuk w górę. No to co możesz dać w górę? No nic nie dasz. Ej, według Wikipedii faktycznie trafiłem. Astro, o Jezu, Astro Toiletsy. No dobra, Astro Skibidi Toilet, co tak będę na nie mówił. A no tak, przecież G-Man to wrócił w 67 epizodzie, zapomniałem już po tym kurde czasie. I on w taki sposób wygląda, ale z niego koks jest. To jest G-Toilet 4.0. Ja dalej na niego chyba będę mówił G-Man Skibidi po prostu. No dobra, moi drodzy, to były to kolejne odcinki Skibidi Toilet. Nic więcej ciekawego nie udało mi się znaleźć, więc no cóż, czekamy na przynajmniej dwa kolejne epizody. Nie jeden, nie part 1, nie part 2, czekamy na dwa pełne chociaż kolejne epizody. Tak więc ja wam dzisiaj dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i hej hej!